W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca izraelska armia przeprowadziła jedną z najambitniejszych i najbardziej skomplikowanych operacji w swojej historii. Jednej nocy Izraelczycy zaatakowali cele w dwóch bliskowschodnich stolicach, Bejrucie oraz Teheranie, eliminując kluczowych dowódców formacji wchodzących w skład proirańskiej osi oporu. W Bejrucie zginął Fuad Shukr, numer trzy Hezbollahu. W Teheranie został natomiast zabity szef Hamasu Ismail Haniyeh, który od lat znajdował się na celowniku izraelskich służb. Okoliczności zabójstwa Haniyeh zszokowały bliskowschodnich graczy. Szef Hamasu został bowiem wyeliminowany w Teheranie, w samym sercu Islamskiej Republiki Iranu, zaledwie kilka godzin po tym, jak spotkał się z prezydentem Iranu oraz najwyższym przywódcą. Za ochronę Haniyeh na terenie Iranu odpowiadał elitarny Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej, jednak nawet on nie był w stanie uchronić szefa Hamasu przed długim ramieniem Izraela. Zabójstwo Ismaila Haniyeh i Fuada Shukra następuje w newralgicznym momencie w historii Bliskiego Wschodu. Wojna Izraela z Hamasem o strefę Gazy już kilka miesięcy temu przekształciła się w wielkie regionalne zmagania między Izraelem a Iranem, które rozlały się na Liban, Syrię, Irak i Jemen. Bliski Wschód przypomina jedną wielką beczkę prochu, której do wybuchu potrzebna jest zaledwie mała iskra. Czy zabójstwo szefa Hamasu będzie właśnie tą iskrą, po której Izrael i Iran stracą jakiekolwiek hamulce, a Bliski Wschód stanie w płomieniach? Przyjrzyjmy się bliżej wydarzeniom ostatnich dni i zastanówmy się, co przed nami. Zapraszam na odcinek specjalny. To miała być tylko zwykła kurtuazyjna wizyta. Ismail Haniyeh udał się do irańskiej stolicy, aby wziąć udział w uroczystym zaprzysiężeniu nowego prezydenta Islamskiej Republiki Iranu Mahmuda Pezeshkiana. Obecność Haniyeh, który od dwa tysiące siedemnastego roku stoi na czele palestyńskiego Hamasu, była tego dnia bardzo pożądana w Teheranie. Irańczycy chcieli bowiem zademonstrować, że objęcie stanowiska prezydenta przez umiarkowanego Pezeshkiana nie będzie oznaczać osłabienia irańskiego wsparcia dla Hamasu, który od października toczy z izraelską armią zażarte walki o strefę Gazy. Aby demonstracja poparcia dla Hamasu była jeszcze bardziej oczywista, Haniyeh umożliwiono indywidualne spotkanie, najpierw z najwyższym przywódcą Ajatollahem Alim Khameneim, a następnie z nowym prezydentem Mahmudem Pezeshkianem. Finał wizyty szefa Hamasu nie należał jednak do najszczęśliwszych, i to delikatnie mówiąc. W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca, w kilka godzin po zaprzysiężeniu prezydenta Pezeshkiana, rezydencja, w której nocował Ismail Haniyeh, została zaatakowana, a sam Haniyeh zabity. Szczegóły na temat zabójstwa Haniyeh są bardzo skąpe, jednak irańskie media utrzymują, że w momencie ataku przebywał on w rezydencji chronionej przez elitarny korpus strażników rewolucji islamskiej, a sam atak na kompleks nastąpił z powietrza. Nie wiadomo jednak, czy był to regularny nalot, czy może do ataku wykorzystano kwadrokopter z małym ładunkiem wybuchowym. Zabójstwo Haniyeh nie było jedyną operacją, jaką izraelskie służby przeprowadziły w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca. Kilka godzin przed atakiem w Teheranie uderzono również w stolicy Libanu, Bejrucie. W izraelskim nalocie na Bejrut zginął Fuad Shukr, postać mniej znana, jednak równie ważna dla proirańskiej osi oporu.
Fuad Shukr był członkiem Starej Gwardii Hezbollahu, który odegrał jedną z głównych ról w zamachu bombowym na siły pokojowe w Bejrucie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, w którym zginęło blisko trzystu amerykańskich i francuskich żołnierzy. Shukr był jednym z głównych doradców sekretarza generalnego Hassana Nasrallaha oraz jego prawą ręką w sprawach wojskowych. Shukr był często określany mianem człowieka numer trzy w hierarchii Hezbollahu. Kilkanaście godzin po ataku w Bejrucie oraz Teheranie przed telewizyjnymi kamerami stanął premier Benjamin Netanjahu, dumnie podsumowując wydarzenia ostatniej nocy. Ktokolwiek podniesie rękę na Izrael, może być pewien, że czeka go śmierć, grzmiał premier Netanjahu. Potwierdził jednocześnie, że to Izrael stoi za zabójstwem Fuada Shukra, którego oskarżył o wydanie rozkazu do ostrzału miasteczka Majdal Shams na okupowanych wzgórzach Golan, w którym kilka dni wcześniej zginęła dwunastka druzyjskich dzieci. Netanjahu nie przyznał się co prawda do zabójstwa Ismaila Hanii w Teheranie, jednak nie ulega wątpliwości, że tylko Izrael dysponował motywem i odpowiednim potencjałem zbrojnym do przeprowadzenia takiej operacji. Zabójstwo szefa Hamasu jest oczywiście konsekwencją walk, jakie toczą się od października zeszłego roku między Izraelem a Hamasem o strefę Gazy. Mimo miesięcy walki dużej liczby ofiar cywilnych, Izrael nie był w stanie podporządkować sobie całej palestyńskiej enklawy ani zadać decydującego ciosu Hamasowi. Pat w strefie Gazy wymusił na Izraelu zmianę strategii i przejście do bardziej radykalnych działań, a mianowicie do polowania na najwyższych członków Hamasu. Zdaniem izraelskich strategów ma to doprowadzić do wewnętrznego rozkładu Hamasu i rozbicia tej organizacji jako jednolitej siły militarnej. Zabójstwo Ismaila Hanii idealnie wpisuje się w inne zamachy na przywódców Hamasu, które Izrael podjął w ostatnich miesiącach. W styczniu w Bejrucie Izraelczycy zamordowali Saleha Aruriego, wiceszefa skrzydła politycznego Hamasu. Na początku lipca w strefie Gazy zabito natomiast Mohameda Diefa, stojącego na czele ramienia zbrojnego Hamasu. Analizowanie zabójstwa Ismaila Hanili i Fuada Shukra wyłącznie z perspektywy walk Izraela z Hamasem o strefę Gazy byłoby jednak dużym błędem. Należy bowiem pamiętać, że wojna o strefę Gazy już kilka miesięcy temu przekształciła się w szerszy regionalny konflikt, w którym po jednej stronie barykady mamy Izrael, a po drugiej Iran i wspieraną przez niego oś oporu, czyli sieć proirańskich bojówek w regionie. Walki z Hamasem w strefie Gazy, ostrzał północnego Izraela przez libański Hezbollah, ataki jemeńskich Huti na statki handlowe w cieśninie Bab al-Mandab, jak i ataki szyickich milicji na amerykańskie bazy wojskowe w Iraku, wszystko to są elementy trwającej właśnie wielkiej próby sił między Izraelem a Iranem. Dopiero patrząc na wydarzenia ostatnich dni przez pryzmat tej izraelsko-irańskiej konfrontacji, jesteśmy w stanie zrozumieć doniosłość zabójstwa Fuada Shukra w Bejrucie i Ismaila Hanii w Teheranie. Izrael zadał cios nie tyle Hamasowi czy Hezbollahowi, co całej osi oporu na czele z Islamską Republiką Iranu. Widać to zwłaszcza w przypadku zabójstwa Hanii. Z jednej strony Izrael wyeliminował szefa Hamasu, a jednocześnie przeprowadzając zabójstwo w irańskiej stolicy i w dodatku kilka godzin po zaprzysiężeniu nowego prezydenta kraju, całkowicie ośmieszył aparat Islamskiej Republiki.
Mimo że wydanie zgody przez premiera Netanjahu na zabójstwo Szukra i Hanii może wydawać się lekkomyślną decyzją, która pcha region ku wojnie, to paradoksalnie widać w tych zabójstwach pewną logikę i głębszą myśl premiera Netanjahu. Zabijając Haniję, Netanjahu na wiele miesięcy zablokował możliwość osiągnięcia porozumienia pokojowego z Hamasem i zakończenia walk o strefę Gazy. To bardzo korzystna wiadomość dla Netanjahu, który jest przeciwny rozmowom z Hamasem i jest gotów prowadzić walki o strefę Gazy tak długo, jak będzie to konieczne do likwidacji Hamasu. Jest w tym pewna pokrętna logika. Atak Hamasu z siódmego października był ogromnym ciosem politycznym dla Netanjahu i spowodował masowy spadek poparcia dla premiera wśród wyborców. Całkowita destrukcja strefy Gazy, grożenie inwazją na południowy Liban i eliminacja kluczowych dowódców osi oporu pozwoliły Netanjahu odzyskać część politycznej estymy, którą cieszył się wcześniej, a jego partia znowu zaczęła być liderem wyborczych sondaży. Z perspektywy dalszej kariery politycznej Netanjahu wojna musi zatem dalej trwać, a on sam musi być bezwzględny wobec wrogów Izraela. Eliminując szefa Hamasu, Netanjahu nie tylko sabotuje rozmowy pokojowe z Hamasem, ale także sabotuje szersze amerykańskie starania o deeskalację na Bliskim Wschodzie. Zabójstwo Hanii w Teheranie niechybnie doprowadzi do irańskiego ataku odwetowego na Izrael. Podobnie jak było w kwietniu, gdy Izrael zbombardował irański konsulat w Syrii, a następnie Iran odpowiedział atakiem na Izrael. W tej sytuacji, podobnie jak w kwietniu, Amerykanie nie będą mieli innego wyjścia i znowu będą musieli wziąć udział w obronie Izraela przed irańskim atakiem. Netanjahu zatem odniesie kolejny polityczny sukces. Wojna będzie trwała kolejne miesiące, a amerykańskie naciski na Izrael w sprawie deeskalacji zmniejszą się. Niektórzy komentatorzy idą nawet dalej i twierdzą, że za sabotowaniem amerykańskich starań o deeskalację kryje się iście makiawelistyczny pomysł premiera Netanjahu, który ma próbować wciągnąć Amerykę do wojny z Irańczykami i osią oporu. Takie komentarze, mimo że kontrowersyjne, mogą zdradzać prawdziwe intencje premiera Netanjahu. Widać to zwłaszcza w przypadku południowego Libanu, wobec którego izraelska armia zatwierdziła już plany potencjalnej inwazji. Jednak Izraelczycy zdają sobie sprawę z tego, że ich armia może nie być w stanie samodzielnie wygrać wojny z Hezbollahem. W efekcie izraelskie czynniki polityczne nadal szukają sposobu na porozumienie się z Waszyngtonem i uzyskanie amerykańskiego wsparcia powietrznego dla izraelskiej operacji w Libanie. Zabójstwo Hanii będzie miało również poważne konsekwencje dla Teheranu. Islamska Republika Iranu została poważnie upokorzona. Do zabójstwa doszło przecież w irańskiej stolicy i to w kilka godzin po tym, jak Haniyeh spotkał się z nowym prezydentem Iranu i najwyższym przywódcą. W oczywisty sposób zabójstwo Hanii wymaga odwetu, i to odwetu zbrojnego. W tym zakresie najwyższy przywódca Ajatollah Ali Khamenei nie pozostawił już zresztą wątpliwości i zapowiedział, że Izrael może spodziewać się irańskiego rewanżu. Co gorsza, zabójstwo szefa Hamasu w Teheranie będzie miało również długoterminowe skutki dla irańskiej polityki zagranicznej. Izraelski atak na irańską stolicę nastąpił tego samego dnia, w którym zaprzysiężony został nowy prezydent Iranu Masoud Pezeshkian.
Irańskie czynniki polityczne próbują kreować Pezeszkiana na umiarkowanego polityka, który może przynieść realną zmianę w polityce zagranicznej Islamskiej Republiki i w stosunkach z Zachodem. Oczywiście irańska propaganda celowo przekoloryzowała postać Pezeszkiana, ale dla wszystkich obserwatorów Bliskiego Wschodu było dość jasne, że irański Deep State na czele z Ajatollahem Alim Khameneim będzie chciał wykorzystać nowego prezydenta do sondowania różnych opcji w polityce zagranicznej. Szczególnie optymistycznie patrzono na możliwość wznowienia rozmów z Ameryką w zakresie powrotu do J C P O A, czyli porozumienia nuklearnego z dwa tysiące piętnastego roku, które wypowiedział w dwa tysiące osiemnastym roku prezydent Donald Trump. Zabójstwo szefa Hamasu utrudnia Irańczykom wprowadzenie zmian w ich polityce zagranicznej. Natomiast irański odwet na Izraelu, który niechybnie nastąpi, uderzy w wizerunek Pezeszkiana jako umiarkowanego polityka i utrudni mu ewentualne rozmowy z Zachodem. Co gorsza, zabójstwo szefa Hamasu utwierdzi w poglądach tych irańskich twardogłowych polityków, którzy uważają, że posiadanie broni nuklearnej jest jedynym gwarantem bezpieczeństwa kraju. W efekcie ostatni izraelski atak może nie tylko zablokować nowe otwarcie w polityce zagranicznej Teheranu, ale także przechylić szalę zwycięstwa na rzecz zwolenników konstrukcji irańskiej broni jądrowej. To, że Iran odpowie na zabójstwo szefa Hamasu, jest już w zasadzie przesądzone. Zapowiedział to sam najwyższy przywódca Ajatollah Ali Khamenei, oświadczając, że zemsta jest obowiązkiem Islamskiej Republiki. Irańska odpowiedź prawdopodobnie będzie polegała na zmasowanym uderzeniu przy pomocy pocisków balistycznych w cele wojskowe na terenie Izraela. Dojdzie zatem do powtórzenia scenariusza z kwietnia, gdy Iran zaatakował Izrael w odwecie za zbombardowanie irańskiego konsulatu w Damaszku. Różnica między kwietniowym atakiem a tym, który nadejdzie, może być przede wszystkim w skali uderzenia. Należy spodziewać się, że nadchodzący atak będzie o wiele silniejszy i uzyska znaczące wsparcie od libańskiego Hezbollahu, który będzie chciał pomścić Fuada Shukra. Zaangażowanie Hezbollahu może okazać się kluczowe w powodzeniu tej operacji. Bliskość Libanu oraz pokaźny arsenał rakietowy, jakim dysponuje Hezbollah przy odpowiedniej koordynacji działań z Irańczykami, może bowiem doprowadzić do lokalnych przełamań izraelskiej obrony przeciwlotniczej. O ile irański rewanż jest niemal pewny, to wątpliwe, aby doprowadził on do większej regionalnej eskalacji niż ta, którą widzimy obecnie. Wyjątkiem może być sytuacja na granicy izraelsko-libańskiej. Premier Netanjahu może wykorzystać bowiem irański odwet jako pretekst do inwazji na południowy Liban, do której to inwazji izraelska armia intensywnie przygotowuje się od kilkunastu tygodni. Więcej na ten temat mówiliśmy w ostatnim odcinku na naszym kanale. Najbliższe miesiące na Bliskim Wschodzie przyniosą nam najpewniej jeszcze więcej walk i jeszcze więcej ofiar. Chwilowe eskalacje, takie jak zabójstwa kluczowych przywódców osi oporu, najpewniej będą się powtarzać. Brak będzie jednak definitywnych rozstrzygnięć. Siły zbrojne Izraela są zbyt rozciągnięte, aby być w stanie jednocześnie zniszczyć Hamas w strefie Gazy, spacyfikować Hezbollah na północnej granicy kraju, a jednocześnie odpierać irańskie zagrożenie na innych kierunkach. Premier Netanjahu najpewniej będzie celowo przedłużał walkę z osią oporu, licząc, że w przyszłości będzie w stanie osiągnąć lepsze warunki negocjacyjne lub nawet siłowo narzucić Irańczykom własną wizję nowego Bliskiego Wschodu.
Czasem rozstrzygnięcia mogą okazać się dopiero amerykańskie wybory prezydenckie. Joe Biden zapewnił co prawda Izraelowi swoisty parasol bezpieczeństwa, rozkazując amerykańskiej armii wzięcie udziału w strącaniu irańskich rakiet i dronów zmierzających w kwietniu w kierunku Izraela. Jednak ogólnie rzecz biorąc, Biden dystansował się od izraelskich operacji w strefie Gazy, blokował izraelskie plany inwazji na Liban i próbował deeskalować napięcia między Izraelem a Iranem. Z punktu widzenia planów Netanjahu ekipa Bidena była w dużej mierze bezużyteczna. Netanjahu ma zatem nadzieję, że listopadowe wybory w U S A wygra Donald Trump, który podczas pierwszej kadencji prowadził nie tylko politykę bezkrytycznego poparcia dla Izraela, ale jednocześnie politykę skrajnie antyirańską. Netanjahu może zatem myśleć, że powrót do władzy Donalda Trumpa rozwiąże wszystkie problemy Izraela. Jest to oczywiście możliwe, lecz bardziej prawdopodobny wydaje się scenariusz, w którym nawet połączone siły amerykańsko-izraelskie nie będą w stanie odnieść zdecydowanego zwycięstwa nad proirańską osią oporu. Sieć irańskich wpływów, która oplata Bliski Wschód, działa bowiem jak hydra, której na miejsce odciętej głowy odrastają dwie kolejne.